Witajcie, kochani. Chyba większość będzie teraz wyczyść obiektyw, naprawdę. Już? E, jaka będzie? Większość chyba filmu będzie w kuchni. Jak gotuję, e, ale dzisiaj jest lepiej. Wzięłam wczoraj wieczorem antybiotyk. Dzisiaj rano antybiotyki, powiem wam, że czuję się o niebo lepiej. E, wyjęłam z lodówki rosół ze słoika. Zaraz muszę sprawdzić, czy się nadaje, bo trochę się pieni, więc mam obawy, ale jeszcze zaraz wam pokażę. Tu jest ten rosół. Właśnie nie wiem. Kto zgadnie, kto, co to jest. No, macie chwilę czasu. A jak nie wiecie, to wam zaraz podpowiem. Z przepisu oczywiście Ania gotuje. <coughs> Przepraszam. I tak, sto pięćdziesiąt gram masła, dwieście gram miodu, yy, łyżka kakao, kakao, łyżka cynamonu i łyżka przypraw różnych. U mnie różne przyprawy, znaczy, że tam było goździkowa, imbir, coś tam, coś tam. Nie wnikałam. U mnie łyż... I u mnie była łyżka czego? Przyprawy do piernika. Bardzo chciałam zrobić w tym roku piernik dojrzewający, ale nie zrobiłam. Ale pomyślałam sobie, że zrobiłabym pierniczki. No ale już jest po siedemnastej, więc moim planem jest taki, że yy, wiem, że zrobię dzisiaj ciasto. Jakie? Znaczy ciasto na pierniki, tak? A jutro będziemy robić pierniki. To chciałam powiedzieć.
Mamo, co robisz?
Słucham cię, Wojciechu. Jeszcze nie wiem. <laughs> I to się nie może zagotować.
Mm.
To nie jest czekolada, to jest do piernika. Pierniczki będziemy jutro robić. Dobra. To się będzie studzić, a ja zaraz zobaczę na przepisie, co mi dalej jest potrzebne.
Cześć, to my, z kalendarzem.
I co będziemy robić z tym kalendarzem?
Dzisiaj jest to. Pięć razy.
Wojtek zabrał mi kalendarz. Nie mam jak ścierać. <laughs> I co, Wojtuś, wyździerałeś?
Już chyba starczy.
O.
Co mamy? Sopel. Nie wygraliśmy. Musimy mieć taką gwiazdkę. Jak będzie taka gwiazdka, to wygramy. Pokaż to jeszcze raz.
Będzie
Co zrobiłeś? Nie, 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 nie ścieraj. Chodzi mamie to z czołem. Nie zrozumiałeś, że zrobiłeś o tak.
tak.
No, a tak zrobiłeś, że nie wygraliśmy. <laughs> No nic, drugim razem wygramy.
To jest bonus. To jest bonus.
No jest bonus. Nie oznacza, że macie go ścierać.
A może ty wygrasz? Znaczy może wygram w bonusie? Mama.
Może. Znowu wyczyść obiektyw. Już. Eee, hmm. Jest ciemno. Są światła. Chyba lepiej to nie będzie wyglądało. Eee, mnie niesamowicie katar męczy. No cóż, ale dobra. Pół kilo mąki, sto pięćdziesiąt gram śmietany, osiemnastki i dwie łyżki sody. Muszę wybełtać, więc bierzemy się. Masa ta miodowo-masłowa <laughs> mi się roz... wystygła. Cztery jajka się zagrzały. Zajmiemy się tym śmietaną. Śmietaną teraz. sto pięćdziesiąt gram, póki pamiętam. Żebym ja o niczym nie zapomniała, bo wiecie jak to jest. Jak się nagrywa i się sprawdza przepis, bo przecież nie mam już. Już, dobra. I oczywiście znowu będę miała tysiąc pięćset garów do zmywania. Tak, palce oblizuję po śmietanie. E, dobra, i dwie łyżki sody. I to trzeba wybełtać. Oj. Jedna, druga. Dobra.
U mnie już dzieci pomyte po kolacji. Jeszcze ja bym się umyła, ale stwierdziłam, że już nie będę świecić w piżamie. To, to się nie myłam jeszcze. Ale wszystko przede mną. Dobra, myślę, że ok, śmietana ma być taka. Mówiłam pół kilo mąki. Jak coś, to będę się powtarzać. I teraz cztery żółtka mi są potrzebne, a cztery białka mi zostaną. Ciekawa jestem, do czego to wykorzystam, te białka. A robiłam jajko. I mogłam to wcześniej ogarnąć. Bo robiłam z Krystianem sobie taką kolację, taką resztki, czyli paprykę pokrojoną, do tego parówki, obsmażone trochę na patelni, do tego rzucony makaron, świderki resztę z pomidorówki i na koniec dodałam cztery jajka i żeśmy to zjedli we dwójkę. Ale to nie było jakoś tak dużo, bo nie było dużo makaronu. Tylko właśnie nie, zapomniałam ten, to bym dodała wtedy dwa jajka, a cztery białka. Ale nic. Mam nadzieję, że się nic nie zmarnuje i że, że, o matko, że co? Mm. Że nie wiem co. Widzicie, ale jestem genialna. Zapomniałam co. Kurka, wiedziałam, że mi wpadnie to żółtko. Ja to nie umiem tego. Oga- y umiem i nie umiem, tak? Często się zdarza tak, że mi po prostu żółtka wpadają do białek. Więc teraz je trochę wyłowimy. I taki patent, na przykład, żeby wyciągnąć y, żółtka. Was trochę obniżę. Y, żółtka od białek, to najlepszym y, jest do tego właśnie skorupka. Dobra, powiedzmy, że częściowo. No i już nosem zaciągam. Niech padaj, niech padaj. Ich padł. <laughs> No, ja się tak starałam. I już je przebiłam. Kolejne. Ze mnie to ostatnio taka kucharka. No chodź tu. Trochę białka, trochę jajka. Coś z tego będzie.
O, a tu całe. Okej. No, oj. Spacer też mnie tak męczył katar, że szok. A jutro Mikołajki. Dobra, musiałam sprawdzić przepis. I już wiem, że na pewno mam dodać cukier drobny lub cukier puder, a ja wyjęłam zwykły cukier. Więc muszę to skorygować. I tak jak mówiłam, moim planem jest to, że ja to dzisiaj yy, zrobię i zawinę w folię albo w coś tam i, i schowam do lodówki. I zajmę, zajmę się tym jutro. Gdzie ta szklanka? A nie, będzie mi potrzebna na cukier puder. A nie, bo przecież od razu do tego mogę wrzucać. A na przykład cukier puder, zobaczcie, mam w takim pięknym pojemniku. Dobra, sto pięćdziesiąt gram ma być. Tarujemy. Tylko mam kiepską łyżkę, bo to jest łyżka od mleka i do, w ogóle się do cukru pudru nie sprawdza. Ale dobra, sto pięćdziesiąt gram. Pamiętajcie. Coś mi się wydaje, że to chyba wszystko, co mam. Dobra, mam sto cztery. Zastanawiam się, czy gdzieś jeszcze mam cukier puder. I chyba nie. Tu jest sama mąka. Coś mi się wydaje, że nie mam. Nie. Nie mam cukru pudru więcej. Dobra. Jest sto dziesięć, na tyle pałam. Mam jeszcze tutaj do posypania. Ale to może otworzę. Z tym otwieraniem to nie jest tak łatwo. Bo ja to y, mąż to otwiera i ja sobie sypię cukier puder. I wtedy tak wiecie, o. Tylko że jak ja tak będę, to będę pół godziny siedzieć. O.
Może to podważał? Nie pamiętam. Spróbujemy. Hmm. <laughs> Nie otworzę. Za cholerę nie otworzę. Dobra, poczekajcie. E, dobra, nie otworzyłam tego, <laughs> dałam sobie spokój, bo to nie ma sensu, żebym ja tutaj się mordowała. E, biorę się za śmietanę, bo śmietana puchnie mi już, więc dodajemy sto pięćdziesiąt gram śmietany z dodatkiem sody oczyszczonej. E, I co? Liczę, że będą dobre pierniczki, bo tak naprawdę nie mam dobrego przepisu. E, nie mam dobrego przepisu. Właśnie sobie tak pomyślałam, że muszę dokupić miód na święta. Nie wiem jak wy, ale ja yy, mam zamiar, mam zamiar, mam już wstępną listę, co mi na pewno trzeba kupić do domu, ale to też takie, wiecie, typowo spożywcze do, rzeczy jak, nie wiem, wędlina, masło, nie tylko, że na święta, no ale też tam przy okazji są produkty na święta. Dobra, czy ja coś jeszcze miałam dać? Chyba nie. Poza tym wystudzonym, przyznam się bez bicia, próbowałam. Dobre. Dobra. Musiałam jeszcze sprawdzić dla pewności przepis. Czy na pewno wszystko dałam? Żeby nie było jak z tymi cynamonkami, że o czymś zapomniałam. Zobaczcie. Ale no. Jak będą niedobre, to będę zła.
Eee, na święta planuję właśnie zrobić piernik. Sztuk pewnie, nie wiem, dwa albo trzy. Takie te wąskie. Że jeden do rodziców, jeden do teściów, jeden dla nas. <clears throat> Eee, pierniczki, orzeszki. I póki pamiętam, przepis na orzeszki i przepis na krem. Jak ktoś ma fajny, to podsyłajcie. Na pierniczki w sumie też możecie podesłać mi, jak coś macie fajnego. Mm. I chyba na razie tyle chciałam. Dobra. I mieszamy! No, trochę mi zajdzie mieszania. Do tego już jest taka godzina, że powinnam za chwilę kłaść Wojtka. Ale on sobie przypomniał, że jeszcze nie jadł kabanosów. Przypomniało się dziecku, że jest głodne. Jak zapomnę, to przypomnę, że zapomnę dać Wam linka do przepisu. To są moje... Nie. Ania gotuje. Po prostu wpisałam w internet pierniczki. A że od Ania gotuje zawsze mi się sprawdza. Tylko czasami muszę go lekko poprawić, bo na przykład już teraz mam to ciasto dosyć mokre i nie jestem w stanie go ugnieść. Więc wydaje mi się, że muszę dodać <clears throat> mąki. <clears throat> Bo na razie to mi wyszła jedna wielka breja. Zresztą możecie zobaczyć. To nie jest masa, jaka powinna wyjść. Więc ja nie wiem, niby zawsze robię tak jak w przepisie, ale gdzieś zawsze mi tak dziadostwo wyjdzie. Na szczęście mąki nie chowałam, tylko co? Tylko tu czeka. Bo to jednak ma być zwarte i kruche, chyba że mąka miała być inna, bo ja mam tu tortową. Ale tego nie jestem pewna. No dobra, myślę, że trochę się tu pobawię. <laughs> Zaraz mi któraś napisze, że za dużo mąki, że wyjdą twarde. Mam nadzieję, że nie wyjdą twarde. Właśnie takie są niektóre, że ym, niby robię, ale zawsze gdzieś mi się to nie do końca udaje i potem taka zła chodzę. Jedyne ciasto, jakie mi się udało zrobić, to było, co to było ciasto? Z pudełka. Z pudełka, nie wiem, et, do, doktora Oetkera czy Gelwer, nie wiem, jakieś takie w pudełku zielone. To ciasto, to powiem Wam, że tam się dodaje tylko coś i zawsze mi wychodzi. A tutaj to, dobra, już coraz lepiej wygląda. Albo i nie. Dobra, lecimy dalej z ilością mąki. I dalej ugniatamy i mieszamy. Dobrze, jeszcze Wojtek nie przyszedł. Bo on jak mi zacznie ugniatać ciasto, to do jutra nie skończę. A to jest taki typ, który lubi ugniatać. I powiem Wam, że dobra, nie będę mówić, co mam na myśli. Chodzi o te cztery litery. Co ja myślę na temat tego ciasta? Dobra, wyłączam Was, bo to nie ma sensu. Ja się będę tu bawić, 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 aż coś, mam nadzieję, mi wyjdzie. Dobra, chyba się udało. Już nie jest rzadkie, ale widzicie, takie jest. Dałam, trochę dałam tej mąki. I zastanawiam się, czy już, czy jeszcze dać. Ale skoro ja to dzisiaj nie robię, tylko jutro, to pomyślałam, że schowam do lodówki. Schowam do lodówki i, i jutro zobaczę po prostu. Jak wyjmę, zobaczę, jak ono się zachowuje. Czy, czy powinnam dać wtedy mąki, czy, czy nadaje się do wałkowania i wy, yy, brakuje mi słowa. Do wałkowania, czy daje, nadaje się i żeby potem od blatu położyć na blachę to ciasto. Czy nie będzie takie, wiecie, że jak podniosę, to się rozpadnie.
Bo takie jeszcze mam wrażenie, że jeszcze jest za rzadkie, że jednak powinno być chyba bardziej stabilne, takie bardziej twarde. Ale z drugiej strony wszystkie składniki są miękkie i ciepłe. Jeszcze tu mąkę złapię, którą rozsypałam. Zobaczymy. Coś na pewno z tego wyjdzie. A jak nie, to zaniosę do pracy. Tam zjedzą. <laughs> Oczywiście żarcik, ale nie, na pewno też zaniosę. Z przepisu wychodzi sto pierniczków. Wiadomo, zależy od kształtu. Ja też mam i większe, i mniejsze. Ale to jest taki spory kawał. Tak, myślę, że z kilogram na pewno waży, więc powinna być trochę tych pierników. Ok. Kończę. Kładę malutkiego spać i sprzątam kuchnię. A z Wami widzę się jutro. Pa!